Tri, skończył się dobry Putin. Wyłączam Polakom gaz. Niech nie myślą, że mogą sobie żyć z naszego skarbu. Dimitri? I co? Stało się coś? Nie. A nie, czekaj. Panie carze, samoloty przestały latać. Pewnie są na gaz. Zwycięstwo! Polska pokonana! Teraz czas na następne kraje. Strajk kontrolerów lotów zatrzymał lotniska w Warszawie. Nie wiadomo, czy Polacy wylecą na majówkę. Z mniej ważnych wieści, Rosja odcięła gaz. Ale kogo to interesuje? Do widzenia.
Ale okazało się, że najgorszy w tym wszystkim jest ruski prowiant.
Czego jeszcze chcecie? Dałem wam racje żywnościowe na trzy dni! Ale my tu już dwa tygodnie walczymy, a racje są przeterminowane o siedem lat. To sobie zmieńcie długopisem na dobrą datę! Wielki mi to zbawca narodu, two, stary pasztet i zardzewiałe czołgi. Sasza, co ty robisz? Czego ty pukasz do Ukraińców zamiast do nich strz... Cicho, Siergiej, patrz teraz. Dobry, zgubiliśmy się. Może poratujecie strudzonych wędrowców miską ciepłej zupy? Sasza, ty to miałeś pomysł, ale to jest pyszne. A co to jest? Karma dla psa. Ty, Siergiej, głodny jesteś? Może by my to zjedli? O, kaszka świeżutka z dwa tysiące czternastego roku.
Sasza, nie otwieraj tego. To nie żarty, to broń biologiczna.
Czarę goryczy przelała wygrana Ukrainy na Eurowizji.
Ale są gorsze wiadomości. Co może być gorszego niż przegranie wojny? Ukraina wygrała Eurowizję. Suka bliać, Dimitri! Szykuj akordeon! Za rok sam tam pojadę i im zrobię specjalną operację muzyczną na Eurowizji.
Zrozpaczeni Ruscy zaczęli kraść co się da z ukraińskich ziem, bo takiego dobrobytu jeszcze nie widzieli.
Co wy robicie, żołnierze? Zbieramy chrust, żeby było czym grzać w zimie. Ale przecież w Rosji mamy gaz. Po co wam chrust? Sprzedamy Poliakom i dorobimy do pensji. Nic nikomu nie sprzedacie. Ile razy wam mówiłem, macie zbierać bojlery, sedesy i zlewozmywaki. Zawieziemy dobrobyt do Rosji i będziemy bohaterami. Może nawet sam Władimir Putin nas odznaczy. Dimitri, suka bliać, melduj! Panie carze, jak na razie zajumaliśmy trzy bojlery, sześć sedesów i dziesięć zlewozmywaków. A czołgi? A rakiety? Jakaś broń z zachodu? Tak, no, nie chciałem zdradzać niespodzianki. Udało nam się zdobyć technologię nie z naszej planety. I co to takiego? Tajny radar? Na zachodzie mówią na to bidet. Dimitri! Suka bliać, ty już sam wiesz co.
Panie kapitanie, panie kapitanie! Ukraiński dron z podczepionym eksplozywnym sedesem leci w naszą stronę. Jaki piękny kibel! W Rosji używamy tylko dziur i łopat. To będzie nasz najcenniejszy łup wojenny. Siergiej, zestrzelaj.
Putin został przywitany jako wielki zwycięzca, chociaż dalej nie wie, że nie wygrał wojny.
To wszyscy razem. Wladimir! Wladimir!
Wladimir! Wladimir!
Coś słabo, no. Racji żywnościowych nie dostaliście, czy co? Musimy naprawdę zrobić czad tutaj, żeby car nas zapamiętał. Zadupiograd to nie jest byle miasto. No, to jeszcze raz. Car wchodzi, a my co? Wladimir! Wladimir! Krzyczymy, aż car powie zamknąć się, bo was wyślę do łagru. Wtedy się możecie zaśmiać. W trakcie przemówienia możemy powiedzieć zwyciężymy. Trzy, cztery.
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Słuchajcie no, a może jakaś propozycja na okrzyk? O, mamy propozycję z sali. Niech no zobaczę. Nieźle, nieźle. Trochę niewyraźnie, ale spróbuję przeczytać. Jebać Putina! Jebać Putina! Dimitri, ty sobie lepiej już rezerwuj miejsce w łagrze, suka blać!
Natomiast ruscy żołnierze wciąż byli dla siebie zagrożeniem.
Słuchaj, jakie tu oni mają skarby? Złoto? Diamenty? Lepiej! Asfalt na drogach. Ale co tam ma asfalt? Magnesy na lodówce. Gdzie oni nie byli? Włochy, Chiny, Japonia. Ja nawet nie wiedziałem, że tyle krajów jest na świecie. Już im nie będą potrzebne, to sobie wziąłem. No ale po co ci to? Nieważne po co, ważne, że są. Jeszcze słuchaj, sobie wziąłem MacBooka.